Ja pierdziu, ale tu przeprawa śnieżna, co tu się dzieje? Oh my goodness, ajajaj. Idzie to, idzie to. No witam, siemaneczko. W styczniu najlepsze, co może się przytrafić, to to, że się skończył. U was się już skończył, u mnie jeszcze nie. Ponieważ nadaję do was z przeszłości, z bardzo mroźnego, sobotniego, styczniowego popołudnia. A dlatego ponieważ w momencie publikacji tego odcinka ja się właśnie urlopuję, jestem na tak zwanym wywczasie wypoczynkowym w górach, śmigam sobie na nartach i mam nadzieję, że bawię się świetnie. Pozdrawiam sam siebie z teraźniejszości. Kurde, zasrane ocieplacze. No i ten styczeń to jest taki miesiąc, gdzie najbardziej żałuję, że nie kupiłem w końcu tych butów zimowych, a najbardziej się waham, czy jeszcze warto, bo już trochę jakby z górki, prawda? Ale nie o butach dzisiaj, nie o narciarstwie, dzisiaj o jeździe w samotności, nie samotności, samemu, solo, rowerem. O co tu chodzi? Czy to takie fajne, czy nie fajne? Jak to wygląda z punktu widzenia introwertyka, bo myślę, że za takiego mogę się uważać. Chociaż moim zdaniem to jest takie pojęcie względne. Mi się wydaje, że każdy z nas ma trochę cechy introwertyczne, trochę ekstrawertyczne i jesteśmy taką połączeniem tych cech i po prostu których cech jest większa przewaga, do tej grupy można się bardziej zaliczać. U mnie zdecydowanie wydaje mi się, że jest to w kierunku introwertyka. Będę musiał robić częste przerwy, bo jest tak zimno, że jabadabadu. Trzeba przyznać, że jeżeli jest warun zimowy, jest śnieg, to krajobraz jest perfekcyjny. Co z tego, że zimno? Kurde, jakby jeszcze słonko wyszło. GoPro ogólnie nie lubi, jak nie ma słońca, więc ja też jestem trochę jak GoPro, też nie lubię, jak nie ma słońca, a GoPro bateria też nie lubi, jak jest zimno, bo coś mi tutaj wariuje. Ale o czym my to mówiliśmy? No ja jestem team solo zdeklarowany, ale też to nie było w moim przypadku nigdy takie oczywiste. To, że przebywanie samemu ze sobą przez jakiś dłuższy czas jest w porządku i takich ludzi jest więcej i nie ma nic z tym złego, to ja tak naprawdę dopiero sobie zdałem z tego sprawę w dorosłym życiu. Ja przez większość dzieciństwa, jakieś tam, nie wiem, lata szkoły podstawowej, gimnazjum, nawet liceum, czy tam nawet okres studiów, to mi się wydawało, że może coś ze mną jest nie tak. W podstawówce zawsze byłem taki trochę zamknięty, nieśmiały, zawsze miałem jednego kolegę, z którym lubiłem spędzać czas, zawsze siedziałem z nim w ławce, zawsze gdzieś tam chodziliśmy razem, robiliśmy różne ciekawe rzeczy. Natomiast jak dochodziła jeszcze jedna osoba, dwie osoby, to już zacząłem się wycofywać, nie czułem się z tym komfortowo. No i, a już nie mówię o jakichś większych grupach. No duszą towarzystwa to ja nie byłem. Jak miałem wyjść na środek klasy, no to burak był spalony potrójnie. Tutaj jakby no...
Później myślałem sobie, że kurczę, no może w sumie no jest więcej takich dzieciaków, że to po prostu może przechodzi z wiekiem, że człowiek staje się dorosłym, że się z tego wyrasta. Okazuje się, że nie. Kurde, psy teraz będą tu szczekać. Jadę dalej. Daję po rajtach, daję, no. Powiem wam, gdzie to jest jakieś światło. Więc no tak widzicie. A, ale zimno. Więc później co tam było? Później taki okres studencki. Też to była okres studencki, to też był taki okres, gdzie często zmieniałem szkoły. Jakoś nigdy nie mogłem się zaklimatyzować, nigdy nie mogłem się odnaleźć. Wtedy, żeby jakoś to życie towarzyskie podtrzymywać, też pojawiał się alkohol, pojawiały się jakieś różne inne rzeczy, ale to też wiadomo, droga donikąd. I też wtedy nawet do końca sobie nie zdawałem sprawy, że no przecież to nie jest nic złego. Jeżeli ktoś nie jest duszą towarzystwa, to znaczy, że nie jest duszą towarzystwa. I czy musi się na siłę dostosowywać do społeczeństwa, gdzieś po prostu zmuszać się do pewnych sytuacji? Wydaje mi się, że nie, chociaż dopiero teraz mi się o tym wydaje. No i później pojawił się rower. Rower, który zaczął być taką jakby ucieczką trochę. W miejsce, gdzie nikogo nie ma. Gdzie jest cisza, spokój, nikt od ciebie niczego nie wymaga, nie ma żadnej presji narzuconej przez świat dookoła. Jest po prostu taka bańka zaczęła się tworzyć, w której zaczynam czuć się komfortowo, miło i przyjemnie. No początkowo ten rower to były MTB, zawody, maratony, więc ale to też jeszcze nie była sytuacja, gdzie to spędzanie czasu sam ze sobą było takie wyraźne i takie oczywiste. Później zacząłem sobie jeździć coraz dłuższe wyprawy, coraz więcej kilometrów, coraz więcej czasu spędzać na siodełku i się okazywało, czym dłużej na tym rowerze przebywałem, tym czułem się z tym lepiej. Zacząłem dostrzegać zupełnie inne walory, czy to przyrody, czy to krajobrazu, czy to po prostu przemyślenia sobie pewnych sytuacji, pewnych rzeczy w głowie, poukładania pewnych doświadczeń, przeanalizowania jakichś faktów. Kurde no, też takim chyba punktem zwrotnym było, no bo kiedyś o tym się chyba nie mówiło głośno. Ja nie wiem, no, w latach 90. chyba pojęcie introwertyzmu, czy tam introwertyków w ogóle nie istniało, nie funkcjonowało. Z czasem gdzieś tam, teraz to tych profili powiedzmy w mediach społecznościowych jest pełno, mnóstwo, ale takim punktem zwrotnym pamiętam, to chyba na pewno znacie pana Tygrysa, Dynamo, tak? Bartek Mikler, przełajowiec. On często, ja go obserwowałem już od bardzo dawna i on tam często wyrzucał na Instagramie takie posty właśnie trochę Opowiadając o tym, bo on też jest chyba introwertykiem i tak często czasami o tym opowiadał, więc ja sobie zdałem sprawę, kurczę, no przecież może takich ludzi jest cała masa. Ludzie, tylko że po prostu o tym się głośno nie mówi, że to jest w porządku, że sobie przebywasz sam ze sobą, nie musisz gdzieś się wystawiać na jakieś, nie musisz być duszą towarzystwa, nie musisz wszędzie brylować, prawda, świecić gdzieś tam w towarzystwie i obracać się cały czas wśród ludzi. I tak, kurczę, każda chwila spędzona na rowerze, samemu. Już teraz, wracając do sytuacji bieżącej, niebywale odpręża, niebywale resetuje głowę. Kurczę, nie ma ułamka sekundy, żebym pomyślał o jakichś, nie wiem, zmartwieniach, jakichś obowiązkach, czy to o pracy w domu, czymkolwiek, jakimkolwiek życiowych sytuacjach, które nie zawsze są, prawda, miłe. Totalna odcinka. Nie ma po prostu tematu. Tak jak teraz. To jest cisza, spokój, relaks, nawet forma medytacji. Chociaż medytacja to powinna być, jakby się przestało myśleć, powinno się wyłączyć myślenie. Ja często dużo rozkminiam. Mnóstwo myśli przenika przez moją głowę podczas jazdy rowerem i też dużo analizuję i to też może nie jest do końca dobre. To powinno się to myślenie czasami wyłączyć całkowicie. A ja mam wrażenie, że więcej myślę niż robię. Gdybym więcej robił, a nie myślał, to pewnie też pewne sprawy mogłyby się inaczej potoczyć, ale nieistotne. Sam fakt przebywania na rowerze samemu, sam ze sobą, naprawdę potrafi spojrzeć na niektóre sprawy trochę jak, to może trochę nawet być jakaś forma autoterapii, że jest, no, w normalnym, codziennym życiu, gdy się funkcjonuje, ma się jakieś obowiązki, rano trzeba wstać, iść do sklepu, do pracy, zająć się dziećmi, psem, kotem, czymkolwiek, no to nie ma przecież czasu, żeby, nie wiem, usiąść po prostu i sobie godzinkę posiedzieć, tak sobie. Już pomijam fakt obsesyjnego spędzania czasu w telefonie i marnowania godzin tak naprawdę dziennie na scrollowanie Instagramów, Facebooków, TikToków i innego dziadostwa. To są takie pożeracze czasu, nie da się od tego oderwać. Ja już nie chcę mówić. Każdy wie, ile czasu na to poświęca, tak? No, co innego we wtorek o 19 film obejrzeć na YouTubie, prawda? No, w ramach wyjątku oczywiście, ale przesiadywanie takie notoryczne w internecie to jest plaga dzisiejszych czasów. A jak sobie wyskoczysz na rower na 12, na 15 godzin, zero internetu. Czasami foteczkę się strzeli, ale zero internetu. Nie ma mnie dla nikogo. Wyłączam wszystkie powiadomienia. Nie ma szans, żeby się do mnie dozwonić, dopisać. Nie ma opcji. Po prostu całkowita odcinka, reset.
Tak trzeba żyć. Tak trzeba żyć, moi drodzy. Co nie oznacza to, że w towarzystwie też się fajnie jeździ na rowerze. W małej grupce z kimś, z jedną, z dwoma osobami bardzo czuję się komfortowo. Lubię też takie sytuacje. Często, czasami gdzieś tutaj nawet w okolicy, teraz może mało, ale jak co wyjadę na rower, czy mijam jakiegoś kogoś na rowerze, to zawsze siemanko, siemanko, zawraca, goni mnie, chwilę pojeździmy i to są bardzo, bardzo miłe spotkania. Ja tam sobie je cenię. Podobnie jest na ultra. Na ultra to też jest fenomen, który może przez to mnie tak bardzo mocno zainteresował, że to po prostu w sumie większość czasu i tak się spędza samemu, ale są te fragmenty, kawałki, etapy, gdzie się spotyka tego drugiego człowieka, można kilka zdań wymienić. Jest to taka przelotna relacja, prawda? Prawda. No oczywiście, że tak. Jedziemy dalej, zamarzam. To znowu ja. Czy to nie jest zaparowane wszystko? Nie. Powiem wam, że tego jeżdżenia na rowerze to też się człowiek musi nauczyć. Kiedyś to ja nie szedłem na rower, kiedyś się szło na trening. 3 razy w tygodniu, 2 godzinki, buch, buch, łubudu, trening musiał zostać odbyty. Nie było innej opcji. Takie trochę naleciałości chyba z siłowni jeszcze miałem. Teraz sobie idę na rower i nie ma to znaczenia, czy to będzie godzinka, 2, 5, 15. Wiadomo, teraz ostatnio to w ogóle nie było czasu. Jak raz godzinkę w tygodniu wygospodarowałem, to był cud i wielkie święto lasu, ale teraz chociaż mam więcej czasu i jest przynajmniej okazja i warunek, no bo no nie będę ukrywał, w deszczu przy minus plus 2 w błocie, no to nie, to daj, to sobie lepiej daj, można dać spokój. Ale teraz jest warunek przepiękny. Nie czuję twarzy, ręce zgrabiałe, jestem wygłodniały jak wilk, zaraz tu zacznę gryźć te kamienie, nie wiem. Nie szkodzi. Nie zatrzymuję się. Już ciemno się robi. Mam po dwie lampki, z przodu po dwie z tyłu. Nic mnie nie powstrzyma. A jak jesteśmy przy ultra, byliśmy przy ultra, jak jesteśmy przy ultra, to jeszcze kalendarz jest płynny, jeszcze takich stuprocentowych tematów nie mam, ale chyba taka najbardziej impreza wyczekiwana, w której mogę już powiedzieć śmiało, że na 100% wezmę udział i już nie mogę się doczekać. Ultra Duch Puszczy na Podlasiu. Moi drodzy, Podlasie, Białowieża, bardzo daleko na wschodzie, Kresy Wschodnie, prawda, no Podlasie to jest rejon, gdzie nigdy nie byłem, a od bardzo dawna mi się marzy, żeby tam te rejony zobaczyć, odwiedzić, więc Ultra Duch Puszczy, moi drodzy, na Podlasiu. Na dzień dzisiejszy, co prawda, a mówię do Was z przeszłości, mówię do Was ze stycznia, na dzień dzisiejszy sytuacja wygląda tak, że już nie ma pakietów startowych, w sensie jest lista rezerwowych, Aczkolwiek warto się na listę rezerwowych zapisywać, ponieważ jeszcze na koniec stycznia jest termin na jakieś ostatnie wpłaty, więc będą jakieś tam roszady, będzie jakieś czyszczenie. Większość już jest opłacona, co prawda, ale jest jeszcze jakiś bufor, jest jeszcze jakiś zapas. I moi drodzy, to będzie największa impreza ultra w Polsce. 700 pakietów jest przewidzianych, 4 dystanse, 2 na szosie, 2 na gravelu. Ja się jaram totalnie. Jak tu jest ktoś... Jak tu jest ktoś z Podlasia, to dajcie znać, jak sytuacja na Podlasiu, jeżeli chodzi o szuterki klasy premium, gravelowe złoto, bo słyszałem gdzieniegdzie, że jest gravelowego złota w opór. Słyszałem również, że coś dla szosowców są idealnie gładkie asfalty ciągnące się po horyzont i zerowy ruch samochodowy, więc coś kapitalnego. Podobno, no ja jadę krótki gravel, ten krótki dystans, krótki jest 220, drugi jest 500, szosa tak samo. Jadę krótki, ale jadę na cały weekend, żeby po prostu nacieszyć się tym miejscem, trochę pozwiedzać, trochę pojeździć po okolicy. No a jak ktoś będzie wcześniej, wiadomo, na weekend, to na przykład w piątek po południu możemy zrobić jakiegoś coffee ride'a wspólnie. Wszystkie dystanse ruszają w sobotę. Także ja będę wcześniej. I co? Coś jeszcze? No na pewno w kwietniu 100 jezior gravel, to też jest raczej pewniak. Jest pewniak, dlatego że no nic innego w kwietniu nie ma, raczej nie planuję żadnych innych aktywności w tym czasie, więc na rozkręcenie nóżki 100 jezior gravel w kwietniu, pierwsze ultra tutaj niedaleko mnie, też chyba już niestety pakietów nie ma. Tam jest kameralna impreza, chyba tylko 100 pakietów, ale też wszystko wyprzedane. I co z takich jeszcze konkretów? No ta Wanożka, Wanoga też bardzo mi i Gravmageddon to są dwie takie, na które chciałbym wrócić, ale znowu, kurde, to są takie dwa rejony Polski, w których byłem najwięcej, najczęściej i bardzo dobrze je znam, a tak czuję, żebym chciał poodkrywać jakieś nowe kresy właśnie w miejscach, w których mnie nie było. Coś tam jeszcze jest w czerwcu w Bieszczadach, ale też Proziak, ale też niebezpiecznie blisko tego drugiego terminu, więc jeszcze nie wiem. I co? Żeby jeździć, moi drodzy, żeby jeździć, trzeba jeździć, prawda? Z tym jeżdżeniem solo, co bym tu mógł wam jeszcze na ten temat powiedzieć. Ja też taki byłem, nie wiem, zawsze jak jeździłem, to w samo południe, od 10 do 12. No i kurczę, a teraz od tego sezonu, już chyba nawet od następnego, trochę jeździłem popołudniami, trochę wczesnym rankiem, trochę w nocy i to jest dopiero przygoda. Nawet można jeździć po tych samych miejscach, po tych samych okolicach, ale jechać po południu, jak jest zachód słońca, jak cała przyroda ucicha, wszystko cichnie nagle, robi się cisza, spokój, wiatr ustaje, zachodzi słońce, piękna sprawa. Jedziesz sam, samemu, no nie, to nie jest samotność. Jazda samemu to nie ma nic wspólnego z samotnością.
Ale doświadczasz tej przyrody, widzisz naokoło, jak się wszystko zmienia. Tak ja tak samo lubię obserwować, jak właśnie z lato, kończy się lato, wchodzi jesień i nagle wszystko się zamienia w barwy jesienne. No zimą szału nie ma, jak jest śnieg, jest fajnie, jak nie ma śniegu, jest beznadziejnie, ale znowu na wiosnę. Okres przejściowy znowu jest beznadziejny, bo jak puści śnieg, to kupy wyjdą na wierzch i przebi śnieg i tak dalej, no to jest słabo, ale jak już ten efekt taki wow się robi, jak wszystko zaczyna kwitnąć. Kapitalna sprawa. No i właśnie, wcześnie rano, wschody słońca, wieczorem zachody słońca. Teraz póki jeszcze jest fajnie, jak, no teraz nie ma słońca, musi być słońce, żeby był wschód słońca, ale kurczę, ja pamiętam kiedyś pojechałem chyba o 6 rano w środku zimy na wschód słońca, kapitalna sprawa. Co jeszcze? W nocy jazda, no może nie teraz, ale latem jazda w nocy też mam plan jedną nockę zarwać, przejechać całą noc. Może wyjadę sobie w piątek po południu i rano nad morze pojadę, tak zrobię. A dlaczego nie? Co na jeszcze? No kurczę, i też ja tu chyba mam jeszcze jakieś 30 km do domu. O, a za chwilę będzie ciemno. Co ja narobiłem? Gdzie ja się wpakowałem? Dajcie znać, co myślicie o jeździe samemu. Wiem, że dużo osób podziela moje zdanie, bo w poprzednim filmie na temat jazdy w grupie i ustawkach dużo osób pisało, że najlepiej to się czują samemu, jeżdżą samemu. No tak, jest takich osób więcej jak ja i to też jest moje odkrycie sprzed nie, nawet 2-3 lat. Wcześniej myślałem, że tak nie do końca. Ach! Gilak! Ciągną się jak stąd do prawda, Betlejem. Jedziemy. O, pięknie, moi drodzy, pięknie. Wajcha się przegła. Minus 4 stopnie. Minus 4 stopnie, 2,5 godzinki, 45 km. Wpadajcie na Instagram, zobaczyć, co się dzieje w górach u mnie na bieżąco. Na Stravie możecie zobaczyć, jaki ze mnie marny narciarz. No i co? No i tak już zmierzając do końca, tradycyjnie.